Dzień dobry Państwu. Kilka dni temu zamieściłem na Facebooku link do wystąpienia pani Charlotty Gerson, zaznaczając, że wszyscy onkolodzy świata powinni przejść u niej przeszkolenie. Nie wycofuję się z tego, powinni. W porównaniu z onkologami pani Charlotta dysponuje wiedzą i zrozumieniem choroby, które w bardziej normalnym świecie dałoby jej dziesięciokrotną profesurę z onkologii. Oczywiście, że tak zwany rak jest wyrazem kryzysu energetycznego organizmu, między innymi zapaścią układu odpornościowego. Ludzie odporni nie chorują, chorują osłabieni. Jest jednak pewna istotna kwestia, powiem nawet, że najistotniejsza, w której nie mogę się z panią Gerson zgodzić. To nie brak w diecie warzyw i soków warzywnych powoduje raka. I to nie warzywa raka usuwają. Owszem, mogą pomóc w pozbyciu się go, ale nie odegrają kluczowej roli. Wiele osób odżywiających się samymi warzywami zachorowało na raka. Niewielu osobom chorym najlepsza terapia dietą, w tym gersonowska, nie uratowała życia. Co jest kluczowym czynnikiem powodującym raka? Życie w chronicznym stresie. Na to żadna dieta nic nie poradzi. Stres upośledza funkcjonowanie wszystkich układów ciała: trawiennego, krwionośnego, rozrodczego, hormonalnego, limfatycznego, odpornościowego. Z powodu tego upośledzenia z ciała przez długie okresy nie są odprowadzane nasze własne martwe komórki, toksyczne produkty metabolizmu komórkowego, szkodliwe mikroorganizmy, które się dostały do naszego wnętrza, toksyny zawarte w pożywieniu. Co ma zrobić ciało z tymi truciznami, których okresowo w stanie naszego długotrwałego stresu nie jest zdolne wydalić? Czy ma dopuścić do tego, aby rozpłynęły się po całym organizmie i abyśmy w kilka dni umarli na sepsę? Nie. Nasze mądre ciało tworzy mieszek, który umożliwia odseparowanie tych wszystkich toksyn, zamyka je w hermetycznym worku. Medycyna mówi na niego rak. Za pomocą długiej igły niweczy wysiłki ciała zmierzające do przywrócenia nam zdrowia i już w wyniku samego tylko badania, biopsji, doprowadza do zatrucia organizmu. Potem jest już tylko gorzej. Operacja, chemioterapia, radioterapia. Czy tak sponiewierane ciało ma szansę odzyskać odporność, która, jak podkreśla pani Gerson, jest warunkiem koniecznym wyzdrowienia?